Witam Państwa serdecznie w tym jakże interesującym odcinku specjalnym.
Tak.
Edycja świąteczna. Naszym gościem jest Bruno Adamski. Ja nazywam się Adam Mikołajczyk. Po mojej prawej niezmiennie.
Damian Liszkiewicz.
A to jest odcinek świąteczny.
Tak.
Cześć, Bruno. Co tam?
Siema.
Słyszałem, że dostałeś jakieś prezenty. Co dostałeś?
Ale już pokazywałem.
Ja nie widziałem twoich prezentów. No i co to jest?
Przypatraj.
Psi Patrol?
Ca.
To jest twoja ulubiona bajka?
Tak.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Ojej, spadają coś.
Nie, dobrze jest.
Mocniej.
O, dobra.
Ej, spadają.
Musisz ją bardziej na górę tutaj dać, na głowę. No dobra, to co, był u ciebie święty Mikołaj?
Tak.
Rano?
Tak.
I co, obudziłeś się i co zobaczyłeś na łóżeczku?
Mikołaja.
A to, co to tam leży obok?
Gdzie?
No to tutaj zielone.
Tutaj?
No, nie, to.
Roki.
To jest Roki. No a tutaj to ten taki podłużny przedmiot. Co to jest?
Gdzie?
No, Brunosław.
Tutaj?
<laughs> To.
Latarka.
A latarkę dostałeś. To ten wstęp się zrobi osobno może na koniec. Będziesz...
Christmas, Christmas, walking, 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 walking. A u ciebie był Mikołaj?
U mnie był Mikołaj i dostałem czapeczkę.
Dostałeś czapeczkę od Mikołaja?
Tak, dostałem czapeczkę. Nie tą, tylko taką cieplejszą, na zimę.
Taką cieplejszą?
Mhm. Jeżeli mnie mój informator nie myli, to dostałeś też karmik dla ptaków.
To wielka rzecz!
Tak? Będziesz go wieszać?
To wielka rzecz!
To wielka rzecz! Czy ty zefrunąłeś mi teraz w tym momencie z fotela? Panie Brunonie.
Patrol! Co lubisz jeść na święta?
No to chyba najbardziej lubię, jak babcia robi barszcz z uszkami. W drugą stronę musisz obrócić.
Ojejku.
Ojejku.
Pokaż.
Oszczepiło się.
No czepiło się, nic się nie stało. A ty jakie masz ulubione danie na święta?
Lubię jeść święta truskawki.
Truskawki. A na przykład pierogi z truskawkami?
Tak.
Tak? A na śniadanie co najbardziej lubisz?
Też pierogi z truskawkami.
A na obiad?
Też z truskawkami pierogi.
No oczywiście, że tak. A w przedszkolu masz jakichś fajnych kolegów i koleżanki?
Tak.
A kto taki jest tam fajny?
Jadzia.
Jadzia? No to musisz mi coś więcej powiedzieć o Jadzi.
Jest koleżanka Jadzia.
To jest ten moment, w którym się wbiłeś na stół.
Czemu?
Co tutaj robisz?
Wariury.
Wariujesz? A widziałeś kiedyś renifera?
Tak.
Jak duży jest renifer?
Taki.
Taki jest duży?
Taki.
Niemożliwe.
Taki. Taki.
A co jedzą renifery?
Białe siano.
Białe siano. Widziałeś kiedyś konia?
Tak.
Jak robią konie?
Tak, tak. Tak mówię.
A masz pieska w domu?
Tak.
A jak się piesek nazywa?
Karmel. I mówi ra, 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 ra.
Karmel? Myślę, drodzy Państwo, że to jest najlepszy moment, żeby
I ja tutaj.
Najlepsze podsumowanie.
pożegnać się, podsumować ten wspaniały rok. Prawda, Brunonciu? Nie wcinaj mi tego, to są moje ozdoby. W tym wyjątkowym dniu życzymy Wam wszystkiego najlepszego.
Tak.
Dużo radości, dużo miłości.
To jest od ciebie.
To jest choinka.
I dziękuję.
Ty masz. To jest od ciebie i ja.
A to jest do jedzenia, czy nie?
Nie, to jest ozdoba.
Od ciebie i ja.
I życzymy Wam, tak, oczywiście, że tak, świętami.
Ale ładnie pachnie.
Życzymy Wam dużo zdrowia, szczęścia i czasu spędzonego.
I żeby następny rok był tak lekki, jak rozmowa z Brunem.
Tak, <laughs> to jest bardzo dobre podsumowanie. Bruno, jesteś wspaniałym mężczyzną, wiesz?
A zapytałeś Brunona o... Bruna. Bruno?
Brunona.
Brunona. O definicję męskości, czy nie?
Bruno, jaka jest twoja definicja męskości?
Lina! Naładowała się i teraz.
Naładowała się!
Jeżeli podobał wam się ten odcinek i chcecie, żebyśmy nagrywali takich więcej,
I ładnie.
Dajcie znać.
to dajcie łapkę w górę, komentujcie.
Dasz mi moje dzieło?
Możecie zostać patronem w serwisie Patronite.
To ma moje dzieło.
Tak samo. Polecamy.
To ma moje dzieło.
Gdybyście byli wcześniej,
To ma moje dzieło.
to moglibyście zadać Bruno,
To mi zabrał moje dzieło.
moglibyście mu zadać pytanie, a że nie byliście, to nie mogliście.
To mi zabrał moje dzieło.
Ja jestem absolutnie przekonany o tym.
Zuzia na pewno dołączy dzieło.
Zapisam go, nie?
Masz tu,
Trzeba zrobić...
Mama, dasz mi pisaka?
masz, ziomek, masz tu ołówek. Chcesz ołówek?
Nie mam. Nie, ja chcę tamtego zielonego.
Pisaka. Będziemy to powtarzać co rok, to jest pewne.
Zielonego chcę.
Tak.
No już zielonego dostaniesz. Hop. Wesołych świąt. Wszystkim.
Tak.
Damian, tobie też. Dziękuję.
Okej.
Dzięki, Bruno.
Pomocy, ratujcie mnie! Pomocy!